Z tego filmu dowiesz się, jak zaoszczędzić na podatku od sprzedaży nieruchomości dzięki uldze mieszkaniowej. Zapraszam. Ten kanał jest wspierany przez ftax. Doradztwo podatkowe, doradztwo prawne i obsługa księgowa dla firm. Cześć! Na tym kanale omawiam kluczowe kwestie podatkowe w biznesie. W dzisiejszym materiale analizuję warunki, jakie trzeba spełnić, żeby móc skorzystać z ulgi mieszkaniowej w 2025 roku i wskazuję na konkretnym przykładzie liczbowym, ile podatku można zaoszczędzić dzięki temu rozwiązaniu. Analizuję również temat waloryzacji kosztów nabycia nieruchomości i wydatków, jakie mogą być objęte ulgą mieszkaniową. Spróbujmy sobie na początek ustalić, kiedy tak naprawdę w ogóle warto myśleć o uldze mieszkaniowej w kontekście legalnego, zgodnego z przepisami zmniejszenia podatku dochodowego od sprzedaży nieruchomości. Ulga mieszkaniowa będzie miała przede wszystkim sens wtedy, kiedy mamy do czynienia ze sprzedażą nieruchomości, która po prostu podlega podatkowi, czyli będziemy mieli do czynienia ze sprzedażą nieruchomości inną niż gospodarstwo rolne, no bo wtedy podatku nie ma, oraz sytuacja, w której nie upłynął okres 5 lat od końca roku, w którym doszło do nabycia sprzedanej nieruchomości. I to wynika z tego, że jeśli taki okres już upłynął, no to zgodnie z ogólną zasadą podatek dochodowy od sprzedaży takiej nieruchomości nie powstaje, nie trzeba go płacić. Kolejna kwestia, na którą trzeba w tym miejscu zwrócić uwagę, to to, że ulga mieszkaniowa będzie mogła znaleźć zastosowanie wyłącznie wtedy, kiedy mamy do czynienia ze sprzedażą nieruchomości poza działalnością gospodarczą. Czyli jeżeli doszło do sprzedaży nieruchomości w wykonaniu działalności gospodarczej, na przykład w ramach tak zwanego flippingu, czyli nabycia nieruchomości w celach zarobkowych, no to w takiej sytuacji niestety z ulgi mieszkaniowej skorzystać nie możemy, ponieważ to rozwiązanie zgodnie z przepisami może znaleźć zastosowanie wyłącznie w odniesieniu do sprzedaży nieruchomości o charakterze prywatnym. Zanim przejdziemy do omówienia tematu ulgi mieszkaniowej w szczegółach, na początku powiedzmy sobie jeszcze kilka słów na temat tego, jak prawidłowo rozliczyć transakcję sprzedaży nieruchomości dla celów podatkowych, czyli jak prawidłowo rozliczyć PIT-39. No i to najłatwiej wyjaśnić na konkretnym przykładzie. W naszym przykładzie przedstawionym na slajdzie mamy do czynienia z nieruchomością w postaci mieszkania, które zostało nabyte w roku 2020 za kwotę 500 tysięcy złotych. No i ta nieruchomość jednocześnie została sprzedana w roku 2024 za kwotę 800 tysięcy złotych. Mamy również oczywiście koszty uzyskania przychodu, które możemy rozliczyć po to, żeby zmniejszyć przychód do opodatkowania. No i są to oczywiście cena zakupu nieruchomości, ale również podatek PCC, czyli podatek od czynności cywilnoprawnych. W naszym przykładzie jest to kwota 10 tysięcy złotych. Ponadto również koszty notarialne w kwocie 4 tysięcy złotych No i koszty remontu, czyli udokumentowane nakłady, które zwiększyły wartość nieruchomości. No i suma tych wszystkich kosztów daje nam łącznie kwotę 564 tysięcy złotych. No i musimy również pamiętać, że zgodnie z przepisami przysługuje nam prawo do tego, żeby poniesione koszty nabycia nieruchomości zwaloryzować o wskaźnik inflacyjny. No i zgodnie z przepisami takie koszty nabycia nieruchomości mogą być corocznie podwyższane, począwszy od roku następującego po roku, w którym nastąpiło nabycie nieruchomości, do roku poprzedzającego rok, w którym doszło do zbycia nieruchomości, w stopniu, który odpowiada wskaźnikowi wzrostu cen towarów i usług konsumpcyjnych w okresie pierwszych trzech kwartałów roku podatkowego w stosunku do tego samego okresu roku ubiegłego. No i spróbujmy sobie teraz rozłożyć tą skomplikowaną, złożoną regulację na czynniki pierwsze, posługując się konkretnym przykładem liczbowym. W naszym przykładzie mieliśmy do czynienia z nieruchomością, w przypadku której koszty nabycia wynosiły 514 tysięcy złotych. No i zgodnie z tymi przepisami o waloryzacji kosztów mamy prawo do tego, żeby te koszty nabycia nieruchomości powiększyć o wskaźnik inflacji odpowiadający w poszczególnych latach. W naszym przykładzie to będą lata 2021, 2022 i 2023. No i żeby to policzyć, musimy po prostu przemnożyć koszty nabycia nieruchomości przez ten procentowy wskaźnik inflacji obowiązujący w poszczególnych latach. No i to działanie matematyczne doprowadza nas do tego, że koszty nabycia nieruchomości mogą zostać powiększone o sumę waloryzacji, która w naszym przypadku wynosi niecałe 158 tysięcy złotych. No i ta suma po prostu powiększa nam koszty nabycia nieruchomości, które możemy uwzględnić po to, żeby pomniejszyć podstawę do obliczenia podatku. No i suma tych kosztów z uwzględnieniem waloryzacji daje nam kwotę niecałych 722 tysięcy złotych. No i ta kwota pomniejsza nam przychód ze sprzedaży nieruchomości, czyli w naszym przypadku 800 tysięcy złotych. No i daje nam to dochód do opodatkowania w kwocie nieco ponad 78 tysięcy złotych. No i od tego dochodu oczywiście wychodzi nam podatek PIT do zapłaty według stawki 19%, czyli niecałe 15 tysięcy złotych. No i teraz spróbujmy się zastanowić, co jeszcze możemy zrobić, żeby ten podatek dochodowy od sprzedaży nieruchomości legalnie, zgodnie z przepisami zmniejszyć. No i w tym miejscu przechodzimy już do tematu ulgi mieszkaniowej. Żeby z ulgi mieszkaniowej móc skorzystać, musimy spełnić jeden podstawowy warunek, to znaczy musimy wydatkować przychód, jaki osiągnęliśmy w związku ze sprzedażą danej nieruchomości na tak zwane własne cele mieszkaniowe. Ponadto ten przychód musi zostać wydany w ciągu 3 lat od końca roku, w którym doszło do sprzedaży danej nieruchomości. I żeby obliczyć kwotę ulgi mieszkaniowej, czyli żeby policzyć kwotę dochodu, od którego nie musimy płacić podatku, czyli kwotę dochodu zwolnionego z podatku, musimy się posłużyć wzorem matematycznym, który jest przedstawiony na aktualnym slajdzie. Czyli musimy podzielić wydatki, które ponieśliśmy na tak zwane własne cele mieszkaniowe, przez przychód ze sprzedaży nieruchomości i wynik tego działania musimy przemnożyć przez dochód ze sprzedaży nieruchomości, czyli tą podstawę do obliczenia podatku, która byłaby stosowana, gdyby nie ulga mieszkaniowa. No i tą kwestię najłatwiej wyjaśnić na konkretnym przykładzie liczbowym. W naszym przykładzie, który sobie przed chwilą analizowaliśmy, kwota przychodu ze sprzedaży nieruchomości wynosiła 800 tysięcy złotych. No i przyjmijmy teraz, że po transakcji, już po wpływie środków na nasze konto, doszło do wydania na własne cele mieszkaniowe kwoty 500 tysięcy złotych. Natomiast kwota dochodu do opodatkowania, czyli kwota tej podstawy, od której powinniśmy zapłacić podatek, gdyby nie ulga mieszkaniowa, wynosiła nieco ponad 78 tysięcy złotych. No i to powoduje, że kwota dochodu zwolnionego z podatku, czyli kwota do dochodu, od której nie musimy płacić podatku dochodowego od sprzedaży nieruchomości w związku z ulgą mieszkaniową, wynosi niecałe 49 tysięcy złotych. I to jest wynik tego działania matematycznego, o którym sobie powiedzieliśmy na poprzednim slajdzie, czyli kwotę wydatków poniesionych na własne cele mieszkaniowe dzielimy przez kwotę przychodu ze sprzedaży nieruchomości i mnożymy ją przez dochód do opodatkowania. No i zastosowanie ulgi mieszkaniowej do naszego przykładu powoduje, że podstawa do obliczenia podatku zmniejszy nam się do kwoty niecałych 30 tysięcy złotych. No i daje nam to oszczędność podatkową na poziomie nieco ponad 9 tysięcy złotych. No i teraz powiedzmy sobie kilka słów na temat tego, jak należy rozumieć własne cele mieszkaniowe, czyli na co powinniśmy wydać pieniądze ze sprzedaży nieruchomości, żeby móc skorzystać z ulgi mieszkaniowej. No i zgodnie z przepisami są to przede wszystkim nabycie budynku mieszkalnego, jego części lub udziału w takim budynku, lokalu mieszkalnego, który stanowi odrębną nieruchomość, ewentualnie udziału w takim lokalu, ale również nabycie gruntu pod budowę budynku mieszkalnego, czyli domu lub udziału w takim gruncie, ale również budowę, rozbudowę, nadbudowę, przebudowę lub remont własnego budynku mieszkalnego, jego części lub własnego lokalu mieszkalnego. No i taka nieruchomość musi się znajdować na terytorium Unii Europejskiej, Europejskiego Obszaru Gospodarczego lub Szwajcarii. Czyli nieruchomość, którą mamy zamiar kupić, niekoniecznie musi się znajdować na terytorium Polski. To może być nieruchomość położona za granicą. I jeszcze kilka słów na temat kwestii, która czasami budzi pewne wątpliwości praktyczne, czyli jakie koszty remontu mogą być objęte ulgą mieszkaniową. Ta kwestia jest już dość szczegółowo wyłożona w interpretacji ogólnej ministra finansów z kwietnia 2022 roku. No i z niej wynika, że koszty zabudowy meblowej, czy też mebli wolnostojących, oświetlenia sufitowego, ściennego, wewnętrznego, czy też okapów kuchennych, mebli w zabudowie kuchennej mogą być objęte ulgą mieszkaniową. Z kolei wydatki na tak zwane małe AGD ulgą mieszkaniową nie mogą być objęte, ponieważ są to jedynie akcesoria, a nie elementy wyposażenia nieruchomości. No i teraz omówmy sobie jeszcze kwestię, która budzi dość duże wątpliwości w praktyce, czyli czy spłata kredytu hipotecznego, który został zaciągnięty na sprzedaną nieruchomość, może być objęta ulgą mieszkaniową. No i na szczęście w tym zakresie ukształtowało się już korzystne stanowisko. No i zgodnie z tym poglądem, tak, wydatki na spłatę kredytu hipotecznego, który został zaciągnięty na sprzedaną nieruchomość, może być objęty ulgą mieszkaniową. Żeby tak było, no to oczywiście kredyt czy pożyczka muszą być zaciągnięte przed zbyciem nieruchomości. No i drugi warunek, taki kredyt lub pożyczka muszą być udzielone przez bank z siedzibą w Polsce, innym kraju Unii Europejskiej, Europejskiego Obszaru Gospodarczego albo Szwajcarii. No i musimy jeszcze pamiętać, że zgodnie z tym aktualnym korzystnym podejściem nie ma przeszkód ku temu, żeby wydatek poniesiony na spłatę kredytu hipotecznego, który został zaciągnięty na sprzedaną nieruchomość, mógł jednocześnie być rozliczony jako koszt nabycia nieruchomości, czyli innymi słowy, według tego aktualnego podejścia możliwe jest tak naprawdę dwukrotne rozliczenie tego samego wydatku. Raz jako wydatek, który jest objęty ulgą mieszkaniową, a drugi raz w koszcie nabycia nieruchomości, czyli ta część ceny, która została sfinansowana kredytem hipotecznym, również może stanowić koszt nabycia nieruchomości, który pomniejsza nam przychód do opodatkowania. No i na koniec jeszcze kilka słów o kwestii, która również budzi duże wątpliwości w praktyce, czyli czy możliwe jest realizowanie własnych celów mieszkaniowych w więcej niż jednej nieruchomości. No i ta kwestia jest o tyle ciekawa, że jeszcze kilka lat temu organy podatkowe, urzędy skarbowe prezentowały w tym zakresie takie niekorzystne, restrykcyjne stanowisko i uważały, że własny cel mieszkaniowy może być realizowany tylko i wyłącznie w jednej nieruchomości, czyli w tej, w której podatnik mieszka na co dzień. Aktualnie to podejście się już zmieniło i organy podatkowe w interpretacjach dopuszczają to, żeby własny cel mieszkaniowy był realizowany w kilku nieruchomościach. Natomiast, żeby tak było, trzeba tę sytuację w jakiś sposób uzasadnić. No i na aktualnym slajdzie mamy przedstawione przykładowe okoliczności, które potwierdzają to, że własny cel mieszkaniowy jest realizowany w więcej niż jednej nieruchomości. I są to m.in. stan zdrowia podatnika, zalecenia medyczne, ale również zdalne wykonywanie obowiązków zawodowych, okoliczności natury rodzinnej, czyli to, że dziecko potomstwa mieszka w innym miejscu w innej miejscowości niż podatnik mieszka na co dzień, zamiar pobytu w mieszkaniu położonym za granicą po przejściu na emeryturę, czy też opieka nad niepełnosprawnym, wymagającym opieki członkiem rodziny. Natomiast jeśli mamy do czynienia z takim przypadkiem, to znaczy chcielibyśmy przyjąć, że realizujemy cel mieszkaniowy w więcej niż jednej nieruchomości i w tym celu korzystamy z ulgi mieszkaniowej, no to w praktyce rekomendowanym podejściem jest pozyskanie indywidualnej interpretacji podatkowej, która po prostu potwierdza prawo do zastosowania ulgi mieszkaniowej w danym konkretnym przypadku. A więc jeżeli zastanawiasz się nad możliwościami zmniejszenia podatku dochodowego od sprzedaży nieruchomości, to polecam rozważenie ulgi mieszkaniowej. Jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, masz w tym zakresie wątpliwości, to zachęcam Cię do tego, abyś umówiła się na konsultację z nami. Link do takiej konsultacji znajdziesz w opisie do tego filmu. Natomiast jeżeli interesują Cię kwestie podatkowe w biznesie, to oczywiście zachęcam do subskrybowania tego kanału. Pozwoli nam to na dotarcie do większej liczby odbiorców. Dziękuję i do zobaczenia w następnym filmie.